Już tylko jeden został buszu skrawek u dwóch państw dzikich gorącej granicy, tam gdzie gorylom stworzono enklawę, w której pigmejscy rządzą przewodnicy. Gorylich rodzin 100, 200, nie więcej, można obejrzeć za twardą walutę, wraz z przewodnikiem wchodząc w dżungli serce na rutynową marszrutę. Gdy się rodzinę w jej gnieździe zaskoczy, matka spogląda z czujną nieufnością, zanim spokojem podejdą jej oczy, gdy europejski strój ujrzy na gościu. Dzieci podchodzą, ludzkie strojąc miny, ufne ku obcym obracają twarze, zerkając czasem na ojca rodziny, czy je za taką śmiałość nie ukarze. Lecz on na wszystkich spogląda z godnością, nie tknie słodyczy, choć sam dawno nie jadł. Siedzi jak bożek wpół skryty w zaroślach i tylko z oczu nie spuszcza Pigmeja. Pigmej pijany, z miną wyższej rasy, mówi, że szał je czasami ogarnia i trzeba wtedy przewietrzyć te lasy. Wówczas turystom wstępu się zabrania. A potem spokój, starczy nawet kija. Lecz gdy odejdą obcy i tutejsi, słychać je z dala w labiryncie lian. Długo i żałośnie biją się w piersi.